Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przechodził, ruszyli za nim dwaj niewidomi, którzy wołali głośno: Ulituj się nad nami, synu Dawida. Gdy wszedł do domu, niewidomi przystąpili do niego, a Jezus ich zapytał: Wierzycie, że mogę to uczynić? Oni odpowiedzieli mu: Tak, Panie. Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc: Według wiary waszej niech wam się stanie. I otworzyły się ich oczy. A Jezus surowo im przykazał: Uważajcie, niech się nikt o tym nie dowie. Oni jednak, skoro tylko wyszli, roznieśli wieść o nim po całej tamtejszej okolicy. To nie jest przypadek, że w czasie Adwentu przypominana nam jest opowieść o uzdrowieniu niewidomych. Opowieść o tym, jak pewnym ludziom otworzyły się oczy. Właśnie po to jest Adwent, żebyśmy sobie przypomnieli, że otrzymaliśmy objawienie, że Jezus przyszedł objawić nam prawdę o sobie, o nas, w ogóle o całej rzeczywistości. Przyszedł nam pokazać coś, czego dotąd nie widzieliśmy. Przede wszystkim ogrom Bożej miłości. Jezus przyszedł otworzyć nam oczy. Robi to przede wszystkim swoją męką, śmiercią i zmartwychwstaniem, ale też swoim wcieleniem, samym swoim pojawieniem się jako człowiek pod postacią człowieka pośród nas. I dlatego ważne jest, żebyśmy z tego skorzystali. To nie jest błaha rzecz. To nie jest tak, że Jeżeli ograniczymy się do praktyk religijnych, do modlitwy, do w miarę porządnego życia, to wszystko będzie jak należy. To życie Pana Jezusa, Jego objawienie, pojawienie się pośród nas, Jego męka, śmierć i zmartwychwstanie nie pójdzie na marne. Nie, jeśli nie przyjmiemy objawienia, jeśli w kontakcie z Panem Jezusem nie otworzą nam się oczy, to Jego życie, Jego pojawienie się wśród nas pójdzie jednak na marne, przynajmniej w naszym osobistym życiu. Dlatego to jest tak ważne, żebyśmy chcieli widzieć więcej, żebyśmy chcieli otworzyć oczy. Po czym poznajemy, że te oczy nam się otworzyły? Poznajemy po tym, że mamy nadzieję, że mamy pokój w sercu, nawet w obliczu różnego rodzaju przeciwności, niebezpieczeństw. Nawet pośród jakichś obaw, które w nas są, zachowujemy pokój, bo zachowujemy nadzieję. Bo wiemy, kiedy Jezus otworzy nam oczy, że Bóg jest większy od tego wszystkiego, od wszystkich najgorszych rzeczy, jakie mogą się nam przytrafić w życiu. Dlatego rzeczywiście warto wołać do Jezusa: ulituj się nad nami, otwórz nam oczy. Jezus otwiera nam oczy nie tylko na samego siebie, nie tylko na prawdę o życiu wiecznym, nie tylko na nas samych, nie tylko na ogrom swojej miłości, ale też na drugiego człowieka. Jezus powoduje, że zaczynamy widzieć drugiego człowieka takim, jakim ten człowiek naprawdę jest. Czyli widzimy, że on nie jest zły, nawet jeśli nas krzywdzi, nawet jeśli nas rani. Że każdy z nas jest godzien miłości, bo każdy z nas jest dzieckiem Boga.
Właśnie to się w nas dzieje, kiedy pozwalamy Jezusowi, by otworzył nam oczy. Zmieniają się nasze relacje z ludźmi. Zaledwie mistrz duchowy skończył swoje wystąpienie, jakiś żartowniś spośród słuchaczy rzekł: zamiast rozwijać teorie duchowe, dlaczego nie pokażesz nam czegoś praktycznego? Biedny mistrz zmieszał się. Ale jakiego rodzaju ma być ta praktyczna rzecz, którą chcesz, żebym ci pokazał? Zapytał. Żartowniś, zadowolony z zakłopotania, w jakie wprawił mistrza, i z wrażenia, jakie wywarł na obecnych, powiedział: pokaż nam na przykład jabłko z rajskiego ogrodu. Mistrz natychmiast chwycił jakieś jabłko i pokazał mu. Ale to jabłko, powiedział tamten, jest z jednej strony zgniłe. Niewątpliwie jabłko rajskie musiałoby być doskonałe. To prawda, rajskie jabłko musiało być doskonałe, powiedział mistrz. Ale biorąc pod uwagę twoje realne możliwości, to jest najbardziej podobne do rajskiego jabłka z tego, co kiedykolwiek będziesz mógł zobaczyć. Czy może człowiek spodziewać się, że zobaczy doskonałe jabłko, mając niedoskonałe spojrzenie? Lub wyczuć dobro w innych, gdy jego serce jest samolubne? Właśnie to dzieje się w nas, kiedy Jezus otwiera nam oczy. Wówczas otwieramy się też na drugiego człowieka. Wówczas, owszem, widzimy grzech, ale przede wszystkim widzimy człowieka, który ten grzech popełnia. Widzimy kogoś, kto też pragnie być szczęśliwy, ale dziś po prostu nie wie, jak to zrobić i próbuje to zrealizować w jakiś tragiczny sposób. Pozwalajmy Jezusowi otwierać nam oczy. Uwierzmy w to, że On ma moc to uczynić.